W niedzielę szesnastego maja po północy wystartowała kolejna misja Starlink oznaczona numerem L dwadzieścia sześć. Oznacza to, że od niedzielnego wieczora będziemy mieli na niebie widoczne kolejne przeloty satelitów Starlink. Najnowsza seria satelitów została umieszczona na wyższej orbicie niż zwykle, jest to ponad pięćset kilometrów. W związku z tym satelity będą poruszały się na niebie z perspektywy obserwatora nieco wolniej, będą bardziej zagregowane, co widać na symulacji w Stellarium. Najbliższe przeloty nad Polską odbędą się o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt cztery, dwudziestej trzeciej trzydzieści cztery oraz pierwszej czternaście. Przelot satelitów Starlink z perspektywy całego kraju będzie odbywał się wysoko na niebie. Dodatkowo o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt cztery na niebie przeleci Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Pierwszy przelot rozpocznie się o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt cztery. Satelity bardzo powoli będą wznosiły się ponad zachodni horyzont. Maksymalną wysokość osiągną o godzinie dwudziestej drugiej zero jeden i zaczną powoli uciekać w kierunku wschodniego horyzontu. Drugi przelot rozpocznie się o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści cztery. Satelity również zaczną powoli wznosić się ponad zachodni horyzont. Maksymalną wysokość osiągną o dwudziestej trzeciej czterdzieści jeden i powoli zaczną obniżać wysokość i kierować się ku wschodniemu horyzontowi. Przelot o godzinie pierwszej czternaście będzie zdecydowanie krótszy. Satelity wzbiją się ponad zachodni horyzont i przelecą w kierunku południowo-zachodnim. W cień Ziemi wejdą w okolicach gwiazdozbioru Panny. Międzynarodowa Stacja Kosmiczna pojawi się na niebie o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt cztery, wzbije się bardzo powoli ponad południowo-zachodni horyzont, przeleci przez Pannę, Wolarza, Koronę Północy i dalej w kierunku wschodniego horyzontu. Pogoda w godzinach przelotów będzie dobra dla zachodniej i centralnej Polski, wschodnia część kraju raczej pod chmurami.